Cztery. Przez kolejne dziesięć lat Whitleyowie na dobre wtopili się w życie schorzałej społeczności Dunwich, przywykłej do ich dziwactw i zobojętniałej na wiosenne i jesienne orgie. Dwa razy w roku rozpalali ognie na szczycie strażniczego wzgórza. Dudnienie w górach odzywało się wówczas z niespotykaną wcześniej gwałtownością. Przez cały rok farma tętniła natomiast od dziwnych i złowieszczych zajęć. Z biegiem czasu odwiedzający ich wieśniacy stwierdzili, że hałasy na zamkniętym piętrze słyszą nawet wówczas, gdy cała rodzina przebywa na dole. Zastanawiali się też, czy długo zdychają składane przez Whitleyów w ofierze krowy i woły. Ktoś chciał złożyć skargę w Towarzystwie Zapobiegania Okrucieństwu wobec zwierząt. Nic z tego jednak nie wyszło. Mieszkańcy Dunwich nigdy nie lubili przysparzać sobie rozgłosu. Około roku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego, kiedy Wilbur był dziesięciolatkiem o umyśle, głosie, postawie i zaroście dorosłego mężczyzny, stary dom przeszedł kolejną ciesielską rewolucję. Tym razem wszystkie prace toczyły się w zamkniętej izbie na piętrze. Na podstawie zaś wyrzuconych kawałków drewna ludzie wnioskowali, że młodzieniec z dziadkiem usunęli z niej wszystkie ściany działowe, a nawet strop oddzielający piętro od strychu. Także od podłogi górnej izby aż po kalenicę rozpościerała się teraz olbrzymia pusta przestrzeń. Whitleyowie wyrwali także główny komin, do pordzewiałej kuchni dosztukowali zaś po prostu i wyprowadzili prosto na zewnątrz rurę z lichej blachy. Wiosną tego roku stary Whitley zauważył, że z pobliskiego jaru zimnych zdrojów wylatuje coraz więcej lelków i nocami treli pod jego oknem. Wydawał się przypisywać tej okoliczności wielkie znaczenie. Próżniakom pod sklepem Osborna oznajmił, że przyszedł już na niego czas. Gwiżdżą już dokładnie tak, jak ja dycham, mówił. Coś mi się widzi, że się gotują, co by ucapić moją duszę. Wiedzą, że będzie wylatywać i tak kombinują, co by na nią utrafić. Będzie ta widzieli, czy mnie mają, czy nie. Jak ucapią, będą się chichrać i wyśpiewywać do białego rańca. Jak nie, to się uciszą. A niech se próbują. Czasem, żeby upolować taką duszę, muszą się ostro naszarpać. W wigilię pierwszosierpniowego święta chleba tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku doktor Hutton z Aylesbury odebrał pilne wezwanie od Wilbura Whitleya. Wilbur telefonował ze sklepu Osborna. Przygalopował tam w środku nocy na spienionym koniu. Kiedy doktor przybył na miejsce, stary Whitley był już w stanie krytycznym. Akcja serca i chrapliwy oddech świadczyły niezbicie, że koniec jest bliski.
Pokraczna córka albinoska i cudacznie brodaty wnuk stali przy łóżku, a z pustej otchłani na piętrze dochodził niepokojący, choć ledwie słyszalny odgłos, jakby rytmicznego falowania czy chlupotu, jak gdyby fale rozbijały się o plażę. Doktora najbardziej wszakże poruszył chór nocnych ptaków. Nieprzebrany legion lelków wywrzaskiwał coś w nieskończoność w rytmie diabolicznie zgranym z charkliwymi tchnieniami konającego starca. Niesamowite to było i nienaturalne, wspominał doktor Hutton, a przy tym aż nadto typowe dla tej okolicy. Gdyby nie nagłe wezwanie, doktor nigdy by się tam nie zapuścił. Około godziny pierwszej stary Whitley odzyskał przytomność. Na chwilę przestał charczeć i wykrztusił kilka słów do wnuka. Więcej miejsca, Willy. I to szybko. Nieźle rośniesz, a toto rośnie jeszcze szybciej. Na stronie siedemset pięćdziesiąt jeden pełnego wydania znajdziesz długi psalm. Otwórz nim bramę dla Joksotota, a potem puść więzienie z dymem. Nasz ziemski ogień guzik mu zrobi. Stary najwyraźniej postradał rozum. Po chwili, gdy lelki dostrajały właśnie swój wrzask do zmienionego tempa jego oddechu, a z dalekich wzgórz doleciał stłumiony łoskot, dodał jeszcze. Żryć mu dawaj regularnie, Willy, i uważaj, ile dajesz. Ino niech nie rośnie za szybko, bo jak rozwali chałupę i wylezie, zanim otworzysz Joksototowi, to wszystko psu na budę. Tylko oni, tamci z daleka, mogą to rozmnożyć i puścić w ruch. Tylko oni, tamci sprzed wieków, co teraz chcą wrócić. Głos jego rychło przeszedł na powrót w dychawiczne tchnienia. Lawinia krzyknęła, słysząc, jak lelki powtarzają ich rytm. Trwało to jeszcze ponad godzinę, aż wreszcie z gardła starego wyrwało się śmiertelne rzężenie. Doktor Hutton opuścił skurczone powieki na zeszklone oczy, a ptasi rozgwar ścichł niepostrzeżenie. Lawinia zachlipała, za to Wilbur zachichotał tylko, słysząc dudnienie na wzgórzach. Nie ucapiły go, mruknął grubym basem. Wilbur w owym czasie zdążył już posiąść potężną, choć wysoce wyspecjalizowaną wiedzę. Mało kto wiedział, że prowadzi korespondencję z wieloma odległymi bibliotekami, w których przechowywano rzadkie, zakazane księgi z dawnych czasów.
W okolicy bano się go i nienawidzono coraz bardziej. Ostatnimi czasy zaginęło bowiem bez wieści kilkoro młodych ludzi i podejrzewano, że to jego sprawka. Wilbur wszakże umiał uciszyć wszelkie próby dochodzenia, albo strachem, albo złotymi monetami, którymi, tak jak jego dziadek, płacił też za kupowane w coraz większej liczbie bydło. Wyglądał zatrważająco dojrzale. Osiągnął już wzrost dorosłego mężczyzny i wszystko wskazywało na to, że będzie rósł dalej. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym, gdy odwiedził go i wyjechał pobladły i skonsternowany, korespondencyjny znajomy z Uniwersytetu Miskatonic był już wysoki na sześć i trzy czwarte stopy. Przez wszystkie te lata Wilbur traktował swą pokraczną matkę albinoskę z coraz większą wzgardą, aż wreszcie oświadczył, że teraz już sam będzie chodził na wzgórza w noc Walpurgii i Wigilię Wszystkich Świętych. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku biedaczka poskarżyła się Mamie Bishop, że chłopak budzi w niej lęk. Ja nie mogę ci wygadać wszystkiego, co o nim wiem, Mamie, mówiła. A ostatnio to już sama żem się pogubiła. Jak Boga kocham, pojęcia nie mam, co on se teraz myśli. W Wigilię Wszystkich Świętych na wzgórzach załomotało donośniej niż kiedykolwiek. Jak zwykle zapłonął też ogień na strażniczym wzgórzu. Większą uwagę miejscowych zwróciły jednak nienaturalnie spóźnione lelki, które potężnymi stadami gromadziły się w pobliżu nieoświetlonej farmy Whitleyów i zanosiły się rytmicznym wrzaskiem. Po północy trele przeszły w chichot i rozpętało się istne pandemonium, które niosło się po całej okolicy aż do świtu. Z nadejściem dnia lelki odleciały na południe, gdzie powinny były znaleźć się już dobry miesiąc wcześniej. Na razie nikt nie wiedział, co to ma oznaczać, bo nikt we wsi nie umarł. Dopiero później wyszło na jaw, że Lawinia Whitley, biedna, wynaturzona albinoska, przepadła bez wieści. Latem tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku Wilbur naprawił dwie szopy i zaczął przenosić do nich swoje książki i resztę dobytku. Niedługo później Earl Sawyer oznajmił próżniakom pod sklepem, że na farmie Whitleyów znowu wre robota. Wilbur zabijał wszystkie drzwi i okna na parterze. Chyba usunął też stamtąd wszystkie ściany działowe, tak jak cztery lata wcześniej razem z dziadkiem uczynił to na górze. Zamieszkał w jednej z szop i jak stwierdził Sawyer, był nadzwyczaj strapiony i roztrzęsiony. Wśród miejscowych panowało powszechne przekonanie, że Wilbur maczał palce w zniknięciu swej matki i mało kto już zbliżał się do jego farmy.
Chłopak mierzył już siedem stóp wzrostu i nic nie wskazywało na to, by miał przestać rosnąć.